Pamiętajcie, fajerwerki są dla osób pełnoletnich, film kręcony pod nadzorem osoby dorosłej. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o wyrzutni Show of Fireworks. Wyrzutnia jest od Jorge. Kod produktu tej wyrzutni to jest JW90. Strzela na 35 metrów w górę. Czas strzelania około 25 sekund. Efekty czerwone, zielone, srebrne, mieniące się komety plus chryzantemy, różnokolorowe gwiazdki, crackling, czyli ma multicolor. No, multicolor jest fajny dla mnie, według mnie. Ma podstawkę plastikową, czyli to jest plus. Tak trochę się buja, ale dobra. Neku to ma 240 gram. Tutaj jest nie pod alkoholem, alkohol plus fajerwerki to jest przekreślone, czyli nigdy pod alkoholem. Tutaj mamy instrukcję fajną. Tylko on podstawowy, jak to w Jorge. Tą stroną do publiczności, czyli że publiczność jest publicznością, czyli tak ją stawiamy, bo wtedy wyjdzie nam piękny wachlarz, 100% efektu. I dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Na